Wy wiecie, mamę mam najlepszą w świecie. Czy wy wiecie, czy wy wiecie, mama super jest. Moja mama jest bombowa, o wiele wystrzałowa. Cudne oczy, cudny uśmiech, a co skoczy.
Coś tam jest, rym jakiś krzyżowy.
Nie, e, to nie krzyżowy.
Piękna. Jolusiu, piękna piosenka, ja żartuję, kochanie. I tamta przedszkole domem drugim jest, jest przepiękna piosenka, naprawdę.
No to jeszcze raz.
No, co śpiewaj? Czasem. No zaśpiewaj, no wszystkim się tak, no to śpiewaj.
Ja tak. Gdy dzień wstaje i wita świat, rano porą wstaję i ja. Lecz na mnie auto czeka i miś, co będziemy bawić się dziś. Ja chodzę tam co dzień, obiadek dobry jem, a po spacerze w sali wesoło bawię się. Kolegów dobrych mam, nie jestem nigdy sam, przedszkolem domem drugim jest. Zamiast mamy panią tu mam, bardzo dużo wierszyków znam. Śpiewam i tańczę, wesoło mi. Tak płyną przedszkolne dni. Ja chodzę tam co dzień, obiadek dobry jem, a po spacerze w sali wesoło bawię się. Kolegów dobrych mam, nie jestem nigdy sam. Przedszkolem domem drugim jest.